Stworzyłem ten darmowy kurs dla osób zmagających się z depresją i porażkami. Wierzę, że do tego typu wiedzy każdy powinien mieć dostęp, bez względu na stan portfela czy życiowy zakręt. Jeśli to, co robię, ma dla Ciebie wartość, możesz dorzucić swoją cegiełkę. Link znajdziesz w opisie.
Manifestowanie. Manifestowanie jest sztuką coraz bardziej popularną i propagowaną w mediach społecznościowych. Dlaczego? Stanowi odpowiedź na liczne ludzkie potrzeby, jak choćby potrzeba nadziei, potrzeba perspektywy, zwłaszcza kiedy wydaje nam się, że nie mamy wpływu na to, co może się w przyszłości dziać. I tu ktoś może się oburzyć i powiedzieć, ja mam wpływ na swoją przyszłość. No oczywiście, do pewnego stopnia masz rację. Tyle, że istnieje szereg czynników poza naszą kontrolą. Mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach manifestowanie jest czymś, co jest trendy. Dawniej nazywano to po prostu modlitwą. Oczywiście możesz się przyczepić, możesz powiedzieć, że modlitwa i manifestowanie to jednak dwie różne rzeczy. Tak. Niezależnie więc, czy wierzysz w Boga, czy we wszechświat, no w sensie we wszechświat nie trzeba wierzyć, no bo wiadomo, że wszechświat jest. Ale pytanie, czy ten wszechświat działa i odpowiada na twoje prośby i oczekiwania, tak samo jak pytanie, czy Bóg działa i odpowiada na twoje prośby i oczekiwania. Ja mam wrażenie, że ani wszechświat, ani Bóg nie znają jednego słowa. Nie znają słowa nie. Jeśli nastawisz swój umysł i będziesz myśleć, mam ciężkie życie, to wszechświat albo Bóg odpowiedzą ci tak, masz ciężkie życie. Jestem chory. Tak, jesteś chory. Nic mi nie wychodzi. Tak. Chcę więcej pieniędzy. Tak, chcesz więcej pieniędzy. Odwołując się do słów z Pisma Świętego i o cokolwiek prosić będziecie w imieniu moim, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Ewangelia Świętego Jana. Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Mateusz. Czemu o tym mówię? Bo pamiętam, jako młody chłopak, może około 16 roku życia, miałem naprawdę nierealne pragnienie. Jedno nierealne, bardzo silne pragnienie i przyznam, że szukałem pomocy gdzie tylko mogłem. Wersy, które wam podałem, to były te, które czytałem najczęściej i w dziwny sposób wierzyłem i zaufałem tym słowom. I wiecie, moje nierealne marzenia spełniły się. Ja musiałem na to poczekać. Musiałem też w pewien sposób zadziałać. Jednak te moje oczekiwania, one były pełne nadziei, a działania były pełne wiary. Wiary w to, że się uda. Wtedy jeszcze nie zdawałem sobie sprawy z tego, że zacząłem tak naprawdę manifestować. No ale co to tak naprawdę oznacza? Kiedy miałem jakieś marzenie, a spełniłem ich w życiu naprawdę bardzo wiele, zawsze wyobrażałem sobie konkretną chwilę związaną z tym marzeniem i podróżowałem do tej chwili, do jej idealnego spełnienia. Kiedy planowałem zakup swojego pierwszego samochodu oraz każdego następnego, który miał dawać mi radość i teoretycznie był nieco poza moim zasięgiem, jak na dane czasy, to wyobrażałem sobie nie tyle, że go mam. Wyobrażałem sobie, że jadę nim, że jadę konkretną drogą, że z głośników leci konkretna muzyka, a ja dokładnie czułem się tak, jak będę się czuł, kiedy to się stanie. Kiedy zacząłem budować dom, na który wtedy absolutnie nie było mnie stać, to wyobrażałem sobie jedną chwilę. Patrzyłem na wizualizację tego projektu, który miałem i wyobrażałem sobie Wigilię Świąt Bożego Narodzenia, kiedy wstanę przed wszystkimi, zejdę do salonu, napalę w kominku i z gorącym kakao w ręku włączę sobie mój ulubiony świąteczny film. Wiecie, jak cudowną chwilą jest wejście w to marzenie? Jest spełnienie tego, co wcześniej manifestowaliśmy, co czuliśmy, jakie to uczucie jest w rzeczywistości, czy ono pasuje do tego, co sobie wyobraziłem wcześniej. Pamiętam, jak przyjechałem do Warszawy i będąc w kinie w Złotych Tarasach pomyślałem sobie, tu będzie premiera mojego filmu. Czułem zapach popcornu, widziałem migające lampki na suficie kina. I to marzenie też się spełniło. Każde z tych marzeń się spełniło. A ja wszedłem w chwilę, którą wcześniej zamanifestowałem. Niektóre z tych marzeń były totalnie irracjonalne. Jednak ta wizja chwili, w której miałem się odnaleźć w przyszłości, była tak silna, że z pewnym natręctwem nie chciała mnie opuścić. Manifestując, musisz znaleźć się dokładnie w momencie, który ma nastąpić. Musisz poczuć ten moment, wyobrazić sobie, w co będziesz ubrany, ubrana, jaka będzie pogoda na zewnątrz, kto będzie z tobą. Postaraj się usłyszeć dźwięki tej chwili, temperaturę tej chwili. Im więcej szczegółów zwizualizujesz, tym lepiej zamanifestujesz to, co chciałbyś, żeby się stało. Kluczowe w tym podejściu jest nastawienie. Nie myśl, chciałbym, żeby to było. Pomyśl, ta chwila na mnie czeka. Jeszcze nie wiem kiedy, jeszcze nie wiem, jak do niej dojdę, ale ufam, że drogi się tak poukładają, że doprowadzą mnie właśnie do niej. Być może te drogi wydają ci się kręte, być może wcale ich nie widzisz. Jeśli tak, skup się na jednej, która jest prosta, a wręcz idealnie prosta. Skup się na drodze czasu, na linii czasu, bo ten czas, on z każdą sekundą przybliża cię do tej wymarzonej chwili. Ja sam mam obecnie taką chwilę, którą zobaczyłem 2,5 roku temu i widzę ją dokładnie. Wiem, gdzie siedzę, wiem, w co jestem ubrany, wiem, że mam w ręku cygaro, które zapalę specjalnie na tę okazję i popiję bardzo dobrą whisky. Czuję zapach tego cygara, czuję smak tej whisky i czuję to poczucie ulgi i wycieńczenie, które będzie tej chwili towarzyszyć, bo będzie oznaczało koniec bardzo przykrej i bardzo długiej walki. Każdy dzień przybliża mnie do tej chwili. Chwili, która w czasie już istnieje.
Osobiście wierzę, że nasze umysły mają potężną moc, której siły nie zdajemy sobie jeszcze sprawy. Fanom Gwiezdnych Wojen nie muszę tłumaczyć, czym jest moc. Jednocześnie chciałbym, żebyś przez chwilę otworzyła umysł i spojrzała z nieco bardziej naukowego punktu widzenia. Uwaga, teraz będzie pseudonaukowy bełkot, ale postaraj się przez chwilę wejść w tą sytuację i nieco rozszerzyć swoje horyzonty. Do niedawna uważano, że wszystko składa się z atomów, że atomy są najmniejszym budulcem wszechświata. Okazało się, że po rozpędzeniu atomów do prędkości bliskiej prędkości światła i zderzeniu ich ze sobą w LHC, czyli w największej maszynie, jaką zbudował człowiek, w wielkim zderzaczu hadronów w CERN w Szwajcarii, atomy dzielą się na mniejsze części. Te części, na które rozbijają się atomy, to tak zwane cząstki subatomowe. Już sam atom jest bardzo mały. Jednak jądro atomowe, czyli jego środek, jest 10 tysięcy razy mniejsze niż atom. A kwarki i elektrony są przynajmniej 10 tysięcy razy mniejsze niż jądro atomu. Tak więc te hadrony, bozony są niewyobrażalnie małe. Ale one również muszą być z czegoś zrobione. Na przełomie lat 60. i 70. XX wieku powstała teoria strun. Mówi ona, że te elektrony i kwarki, czyli te najmniejsze cząstki, one są jednowymiarowymi strunami, takimi mikroskopijnymi kółkami energii. I to, z jaką wibrują częstotliwością, określa ich charakter. Teoria strun w 2024 roku pozostaje prawdopodobnie jedyną potencjalną teorią wszystkich oddziaływań. Trudno ją niestety eksperymentalnie udowodnić z uwagi na skalę. Jedną z rzeczy, którą potwierdza, jest słynne równanie Einsteina. E równa się mc kwadrat. Każdy o nim słyszał. Czyli, że energia równa się materia pomnożona przez prędkość światła do kwadratu. Innymi słowy, cała materia, jaką widzisz, mogła powstać z energii. A energia może być przetransformowana w materię. Co jest dla nas z tego istotne? No to, że na najmniejszym poziomie wszystko jest wibracją energii. Dlatego jeżeli ukierunkujemy nasze myśli na daną częstotliwość, będziemy w stanie wpływać na tę energię. Będziemy w stanie wskazywać wszechświatowi nie tyle jak ma być, ale jak jest. Tyle, że ta chwila w czasie jeszcze nie nadeszła.
To jest właśnie manifestacja. Ja rozumiem, że aby zacząć manifestować, to trzeba mieć wolny umysł, a dochodzenie do takiego stanu to jest po prostu proces. Wiele osób, aby oczyścić umysł, próbuje medytować. Tyle że medytacja wcale nie jest łatwą sztuką, a dużej części osób kojarzy się po prostu z siedzeniem w niewygodnej pozycji z zamkniętymi oczami i dłońmi, których kciuki i palce wskazujące dotykają się czubkami. Jeśli chciałbyś, chciałabyś spróbować medytacji, to ja mam dla Ciebie taki fajny trik, który pomógł mnie, kiedy chciałem oczyścić umysł i spróbować medytować. Znajdź wygodną dla siebie pozycję. Możesz usiąść, możesz się położyć, możesz być w ciszy albo możesz włączyć sobie muzykę tła. Ważne, aby ta muzyka nie niosła ze sobą jakichś emocjonalnych skojarzeń, żeby nie były to jakieś przeboje, które możesz sobie zanucić w głowie. Raczej niech będzie to muzyka wyciszająca, jakieś odgłosy deszczu, strumienia, lasu albo oceanu. Chodzi o to, żebyś odciął od ciała wszelkie zewnętrzne bodźce, w tym bodźce wzrokowe. Dlatego zamknij oczy i teraz najważniejsza rzecz. Kiedy zamkniesz oczy i wejdziesz w ten relaksacyjny stan, to będą do twojej świadomości napływać różne myśli. Co zrobię jutro? Że trzeba dach naprawić. Co na obiad? A czy dziecko odrobiło lekcję? To mogą być wspomnienia. Ogólnie może to być wszystko. Mało medytacyjne, prawda? No, tylko pozornie. Wyobraź sobie teraz, że obserwujesz autostradę. Z lewej strony i z prawej strony nadjeżdżają samochody. Jedne są szybkie, głośne, sportowe, inne dostawcze, jeszcze inne rodzinne. Czasem przejeżdża jakiś motocykl. Potraktuj te pojazdy jak myśli. Te myśli pojawiają się niespodziewanie i nieraz nie masz wpływu na to, jaki będzie kolejny, czyli jaka będzie kolejna myśl. Ale wpuść je. Przyjrzyj się im z dystansu i po prostu pozwól przejechać. Jedne przemkną szybko, inne wolniej. Jedne się zatrzymają, a drugie po prostu odjadą. Zaakceptuj je i po prostu przyglądaj się sobie w tym procesie. Zwróć uwagę, o czym myślisz, co zaprząta twoją głowę. Spójrz na siebie z pewnego rodzaju dystansem i postaraj się wyciągnąć wnioski, zupełnie jakby zrobił to zewnętrzny obserwator. Jest duża szansa, że cię to wyciszy. Następnie postaraj się przewidzieć, jaki pojazd przyjedzie i kieruj te myśli, wpuszczając i wypuszczając je z autostrady. Zwróć uwagę, które są mile widziane, a które mają zakaz wstępu. Następnie przewiduj, jaki pojazd, czyli jaka myśl do ciebie przyjdzie i kieruj, jakie myśli wpuszczasz na autostradę, a jakie mają zakaz wstępu. W ten sposób udoskonalisz swoją medytację. A co jeśli zarówno medytacja, jak i manifestowanie nie leży w twojej naturze, a jednak potrzebujesz czegoś, aby się wyciszyć? Tu polecam ci coś, z czego również bardzo szeroko korzystam i uważam, że jest szalenie ważne w takim codziennym podejściu do życia, mianowicie stoicyzm.